Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w święto świętych Cyryla i Metodego czternastego lutego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Łukasza czytamy fragment, w którym to Pan Jezus rozsyła swoich uczniów po to, aby szli i głosili Słowo Boże. Rozsyła ich do różnych wiosek, miejscowości, ale nie rozsyła tylko dwunastu apostołów, ale jak podkreśla Pismo Święte i Ewangelia, rozsyła siedemdziesięciu dwóch uczniów, czyli tych wszystkich, którzy chodzili za Jezusem. Nie tylko tych, którzy byli Jego apostołami, którzy byli Jego przyjaciółmi w takim znaczeniu, że cały czas z Nim przebywali, ale Jezus rozsyła wszystkich. Wszystkich siedemdziesięciu dwóch, którzy, którzy przy nich byli. Zobaczcie, że ta liczba siedemdziesięciu dwóch mówi nam, jakby Pan Jezus chciał powiedzieć, że jesteście wszyscy zaproszeni do tego, aby głosić Słowo Boże, aby głosić Chrystusa. Jesteśmy, kochani, zaproszeni wszyscy do tego, aby pójść za Chrystusem. Jak już pójdziemy, to zacząć głosić Jego Słowo. W jaki sposób? Najlepiej nie tylko słowem, ale czynić to również świadectwem wiary. Swoim postępowaniem, swoim zachowaniem, swoją miłością względem e, bliźnich. Myślę, że to będzie najpiękniejszy dowód na to, że będziemy głosić e, Chrystusa. No i właśnie dzisiejszy również trzeci patron, święty Walenty, tak właśnie głosił Chrystusa. Kiedy przychodziło do niego małżeństwa, które chciały wziąć potajemnie ślub, bo nie mogli tego uczynić, dlatego że władze ówczesne żyjące w tamtych wiekach zabraniały młodym mężczyznom do tego, aby brali ślub. Święty Walenty udzielał takiego ślubu, bo chciał, aby ludzie byli, żyli w sakramencie, chciał, aby ludzie żyli w miłości do Boga i w miłości do samego siebie. Dlatego, kochani, bądźmy świadkami dobrej nowiny wszędzie, gdzie jesteśmy, czy to w miejscu pracy, czy to w miejscu nauki, czy teraz w miejscu wakacy-, fer-, feryjnych, nie wakacyjnych, tylko feryjnych wyjazdów. Nie dajmy się e, skusić temu, co proponuje współczesny świat. Żyjmy i głośmy Chrystusa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia, pozdrawiam z Panem Bogiem.